Skoro auta rodzinne dziś u nas, no to w takim razie zobaczymy, co nam tym razem Tomasz przywiezie, bo widzę, że on chyba usilnie próbuje mnie wpierdolić w jakąś rodzinkę. Bo to jest po prostu niepojęte. O Boże, i znowu, znowu to. Nie, to naprawdę on mi źle wróży. On mi wróży dzieci, żonę i wszystko co najgorsze.
Jak? Popatrz, jakie jest znakomite auto, jakie popularne. Ford Mondeo, stary! Cieszysz się, tak? Pokaż uśmiech.
Nie, bo to bardziej jest atak wścieklizny.
<laughs> A tak wścieklizny? Słuchaj, e, nie patrz na kolor, bo to jest kolor typowo firmowo-flotowy, ale powiem Ci, auto jest od pierwszego właściciela, osoba prywatna. Mondeo z dwa tysiące jedenastego roku, z dwulitrowym silnikiem diesla T D C I, sto czterdzieści koni mocy i w manualu, sześciobiegowy manual, taka skrzynia biegów, w całkiem fajnym wyposażeniu, z przebiegiem, słuchaj, stu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów, czyli czterdzieści tysięcy rocznie. Taki przeciętny przebieg na, na diesla. Oczywiście autko masz w kombi i tego się będę dzisiaj trzymał. <laughs> Nie ma sedanów, skończyły się kupety. Najwyższy czas dorosnąć, pomyśleć o przyszłości, o żonie, o dwójce dzieci, o jakimś piesku i tak dalej. Proszę, proszę bardzo, oczywiście wsiadaj, usiądź sobie, wejdź sobie do środka. Tak wygląda takie Mondeo. Pokaż wszystkim ładnie. Auto ma cztery latka. Dość taka, bym powiedział, standardowa wersja, ale z Navi. O, jest, jest cofanie, podgrzewanie foteli, multifunkcja oczywiście, tempomaty, pełny komputer, kurtyny boczne, całkiem kontrola trakcji, całkiem fajnie tak, powiem, to powiedział, to nie jest jakieś zajebiście wyposażone auto, ale podstawowo, standardowo jak na te czasy, zupełnie wystarczająco. No i jak?
Rodzinnie.
Rodzi- no i ja, słuchaj, o to chodzi, że to jest rodzinnie, nie? Ale wiesz, pamiętasz jak jest w Mondeach i w y, Oplach Vectrach C? Mega, mega, mega dużo miejsca z tyłu, z przodu, wszędzie. Wsiądź sobie do środka z tyłu. Ty mając metr dziewięćdziesiąt osiem, jak sobie wsiądziesz, o! I co? Wpadłeś? Popatrz, nawet nogami nie dotykasz do fotela. Nie ma opcji.
Pamiętaj, że tyś jest kurdupel i ja bym musiał dać dalej fotel.
A, no ale jeżeli ty wsiądziesz do przodu, a ja za tobą, to się zmieścimy. To pomyśl, pomyśl, jak wsadzisz tu tylko żonę i aż dzieciaki, to każdy będzie miał swoje miejsce, nie?
Ty chyba chcesz, żebym naprawdę ci zrobił dzisiaj jakiś przykry żarcik. No już.
Ja patrzę pod kątem przyszłościowym na ciebie, a nie tylko szaleć, kurwa, wyścigować się i tak dalej. Patrzę na ciebie rodzinnie, człowieku. Bo Ford ma to do siebie, że wiesz, e, To jest auto duże, to jest typowy już wózek rodzinny, nie? Do tego wiesz, duże przebiegi, masz silnik dwulitrowy, odpowiednią ilość mocy, fajną skrzynię biegów, dość sztywno zespolone zawieszenie. Pamiętaj, że Ford zawsze tak samo jak w przypadku Focusa. Focus, pamiętasz? Versus Astra trójka, tak samo Mondeo versus Vectra C. One są sztywniejsze. Każdy mówi, każdy z naszych użytkowników, klientów, widzów mówi, że Ford się lepiej prowadzi zawsze. Więc pamiętaj, że to auto będziesz, wiesz, mimo że jest taki rodzinny kurwa kombiwóz, dupowóz, tak? To pamiętaj, że przy tej, przy tej mocy, przy tej skrzyni, tym samochodem fajnie sobie zjeździsz. Dość fajne zawieszenie, oczywiście te, każdy Ford ma swoje wady. Nie mówimy, że Ford jest gówno Ford.
A Fiat jego brat.
Fiat jego brat i tak dalej, Opel jest gdzieś po środku, ale alternatywa nie jest zła. I słuchaj, to jest auto czteroletnie. Eee, cena to jest niecałe czterdzieści pięć tysięcy za takiego Fordziaka. Nowy, nowy, czyli nowy, jak taki wyjedzie z salonu, to kosztuje ponad, dwu, ponad dwukrotność, to jest ponad dziewięćdziesiąt tysięcy czasami, to jest, to jest cena jest chora. Ale już po czterech latach, gdzie auto nie jest ani zużyte, ani zniszczone, przebieg sto sześćdziesiąt tysięcy. Co to jest sto sześćdziesiąt tysięcy na diesla? To jest dobrze dotarty silnik. Auto akurat to jest serwisowane od początku do końca, z prywatnych rąk, w bardzo dobrym stanie. Mimo wszystko, że wiesz, narzekali, że Opel do dupy, Ford ma cienką, e, jak to się mówi, wykończenia wnętrz, materiały są tak dalej. No to zobaczcie, sto sześćdziesiąt tysięcy, czterdzieści tysięcy rocznie, popatrzcie, widzicie, żeby był fotel gdzieś przetarty albo coś uszkodzone, wydrapane, to nie ma śladu zużycia praktycznie po tym samochodzie. I, i uważam, że to jest dobra alternatywa i, i dla kogoś, kto chce rodzinne auto, ale w miarę jeszcze, wiesz, auto od razu po, pogwarancyjne, wyposażenie naprawdę, e, naprawdę fajne, masz takie pierdoły jak czujniki parkowania, deszczu, full komputer, nawigacja satelitarna, podgrzewanie. No powiem Ci, jest, jest tego, jest, to, jest tego tutaj e, troszeczkę. I ta cena też nie jest jakaś taka, wiesz, wygórowana bym powiedział, nie? Kwestia koloru, kwestia gustu. Akurat ten jest w takim kolorze, a nie innym, tak? No i patrz, akurat tu masz autko, które jest serwisowane od samego początku do końca w, w serwisie, w salonie, którym jest skupione. Masz wszystko z Forda, to jest potwierdzone do samego końca. Ostatni serwis miał w tym roku przy stu czterdziestu czterech, tak dobrze mówię? Tak, stu czterdziestu czterech tysiącach. No i teraz ma sto sześćdziesiąt, tak robione <clears throat> co dwadzieścia tysięcy było na serwisach. Jeden właściciel. Autko sobie zaraz mogę się nawet przemierzyć, sprawdzić jak chcesz. No i właśnie tak sobie już chodzę dookoła niego i mierzę i o dziwo, on cały niestety jest w oryginale. Zarówno jak i szyby, tak jak i lakier. W środku też elegancko, nie ma żadnych tam, wiesz, śladów jakiejś ingerencji lakierniczo-blacharskiej. Nikt nic nie, nie psuł, nikt nic nie demontował, nie malował nawet powtórnie. Auto nie dość, że jest bezwypadkowe, jak większość, to tak jest bezkolizyjne nawet, a to jest duża różnica, ale o tym wam powiemy w innym odcinku. No i gdziekolwiek nie, sobie nie sprawdzisz czy coś, autko całkiem fajne.
Czyli można sobie kupić diesla po czterech latach, a ktoś, kto jeździ cztery lata, dla niego takie samochód jest już stary, tak? cztery lata przejeździł, okres gwarancyjny się skończył, czy tam powiedzmy e, okres leasingowy, jeżeli ktoś to bierze w leasing, akurat to jest prywat. I no i oddaje, no i bierze nowego z fabryki, na tym to polega, nie?
A że tak się ciebie zapytam, skoro już tak bardzo mi polecasz.
No.
A tify to to ma, bo tu niektórzy specjaliści...
A wiesz co, to, to, to niektórzy specjaliści to tify chcą, tak? No to jo, jo, ja ci gadam, ja jak Gutwagen, auta z Niemiec, ja na tifa pojadą i sprawdzą, dobre auto przywiozą. No wiesz, że tifa to ma, bo widziałem, że ma i tifa, i, i książkę serwisową, i, i tego, a nawet jakby miało cały bok malowany, wymieniany zderzak i, i nie miało tifa, to co z tego? Czemu to tu ujmuje temu autu? To, że jest Ford? Nie.
Nie, bo to jest już wtedy na tej zasadzie, że to auto jest niezdatne.
Aha, no tak, bo niestety ostatnio, słuchajcie, nasi znajomi, koledzy, których szanujemy, doceniamy, prowadzą różne portale społecznościowe i tam auto, które już ma dwa malowane dwa elementy, albo brakuje tifa, albo coś, albo tego, to już jest do dupy. A, a jak ma rozwalony zderzak i pękniętą lampę, to już jest powypadkowe, tak? A jak ma wpisaną szkodę całkowitą, bo w Niemczech niestety czasami naprawa takiego auta trzech elementów to przekracza wartość auta, to już też się nadaje, także nie, ten akurat ma wszystko w oryginale, Kamilku, szyby, lakier, nie ma elementów demontowanych, jest w porządku od dołu, jak i od góry, elektronicznie, mechanicznie, ma potwierdzoną historię i to auto jest, nie powiem ci, ciężko znaleźć taki samochód w takim stanie, nawet czteroletni, z takim małym przebiegiem, sto sześćdziesiąt tysięcy, ale temu auto nic nie jest, ale mówię, gdyby ono nawet miało kilka elementów malowanych, tak, może tego serwisu nie miałoby do końca. Oczywiście cena by musiała być troszeczkę niższa wtedy, a ta jest taka, a nie inna, bo masz takie, a nie inne auto. To nie znaczy, że temu autu coś jest nie tak i trzeba go wyrzucić, zezłomować, nie wiem, nie nadaje się do dalszej eksploatacji, bo kogo to obchodzi.
To ja mam pomysł, to ja idę do Andrzejka, mówię, daję pięćset i odjeżdżam.
<laughs> Za, za pięćset? Dobrze. Niemiec płakał, jak oddawał. A my się będziemy cieszyć, bo go kupimy. No ale co, mógłbyś jeździć takim autem?
No wiesz co, to jest auto dobre, jak gdzieś dalej.
Ty, ale patrz, jedziesz nad wodę, bierzesz dupeczkę, nie? Ładujesz się z nią do bagażnika, odpalacie sobie laptopa i coś tamtego, wiesz, składasz fotele i podziwiacie, wiesz, hello, cały tutaj plener, nie? A wieczorem, wiesz co robisz? Zamykasz tylko tylną klapę, szyby są ściemnione. No wiesz, słuchaj, kurwa, w mini ani, ani w Corsie tego nie zrobisz, nie?
No nie zrobisz.
No, no właśnie. Więc uważam, że to jest dobra alternatywa dla ciebie. Oczywiście, jedynie musisz mieć te czterdzieści pięć tysięcy złotych, żeby z tego kupić, nie? No. No i powiedz mi, zmieniłeś coś to wnętrze tego Mondeo? W porównaniu do poprzednich modeli, które żeśmy widzieli, znamy?
Niewiele.
Niewiele, co? Czyli prostota, wszystko to samo, na swoim miejscu. <clears throat> Jest display, ale auto jest wygodne. Co, to, co się nie zmieniło w Mondeo nigdy, to to, że jest bardzo dużo miejsca zawsze, w każdym.
Tak.
W każdym. No nie mówię tam M K, M K dwa czy trójka, to, to, to archaiczna deska, to wszystko jest, jest masakra, nie? A tu już mamy to, co mamy. Całkiem nawet fajnie, wygodnie i tak samo O, tu przynajmniej sobie można, wiesz, na długość, na wysokość podnieść wyżej.
Na długość.
No. <clears throat> Dieselek, cichutko, skrzynia szóstka. Całkiem fajnie sobie jedzie, nie?
Pewnie.
Jak depniesz. A, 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 a! Ciągnie, ciągnie! Zaledwie dwa i pół tysiąca obrotów, sobie jest trzeci bieg. To jest to w diesla, jest duży moment, wysoki moment, skrzynia szóstka i auto zasuwa. Ja tak sprawdzałem spalanie mniej więcej na, na, na nim, no to on to nie jest jakieś takie, wiesz, tragiczne w tym samochodzie. Nie wiem, że, nie wiem, że on spala piętnaście litrów na sto, absolutnie. Średnie to jest siedem osiem.
O kurde.
siedem osiem litra tego samochodu, no. Minimalne sześć dwa pokazuje, a maksymalne mi dał dziewięć z hakiem. To już takie typowo widocznie po mieście, wiesz, jak się nim ryje. Nie jest dużo, jak na tak ciężki samochód i na kombi. Wiesz, przy takim aucie, przy takich gabarytach, no dobra, jest P D C do tyłu, tak, ale te lusterka mimo wszystko manewry na dwupasmówce, one powinny być duże, wysokie. Tak w Juke'u były zajebiste, tak w Sceniku i w Mondeo lusterka są do dupy. A niestety jest to auto gabarytowe, tak? Kombi, dość długie. Do tego bym się mógł doczepić.
No nie oszukujmy się, jest to wada.
Te materiały ci powiem, no to jest taki bardziej plastik, tak? Nawet to tutaj to nie są chromy, to jest wszystko plastik, to też.
No wiadomo.
No ale jakoś wygląda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po ośmiu dziesięciu latach, ale myślę, że tragedii nie będzie. Jeżeli ktoś będzie dbał i sobie szanował, to
Miejmy nadzieję. To będzie dobrze.
to będzie dobrze. Nie?
Otóż to.
Cóż to, co parkujemy? Parkujemy.
Parkuję.
Wóz rodzinny numer dwa dla ciebie.
Skończ już z tymi wozami rodzinnymi.
Nie, naprawdę, autko zadbane, polecam. Szczególnie ten egzemplarz w oryginale, serwisowany, udokumentowany. Nie ma się do czego, słuchajcie, przyczepić. Naprawdę, nie ma się do czego przyczepić. Życzyłbym wszystkim takich Fordów. Jeżeli oczywiście ktoś chce kupić Forda, to w takim stanie, ponieważ no auta poflotowe, nawet jak serwisowane, czy tam z jakąś tam historią, nie wiem, auta serwisowe, czy jakieś tam pożyczaki i tak dalej. Nie.
Tragedia.
Tragedia. A takiego możecie kupić. Uszanowany, zadbany. Faktycznie się nie ma do czego dopieprzyć, słuchajcie. Chcesz zobaczyć następny samochód, jaki mam dla ciebie?
Skończ już, skończ.
Dobra, to się żegnamy i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.